Cześć, nazywam się Paweł Albrecht i w tym odcinku powiem o trzech kluczowych rzeczach, które sprawiają, że możemy zarabiać pieniądze na rynku e-commerce. Mówię o tym dlatego, ponieważ coraz więcej absolwentów, którzy przychodzą na nasze warsztaty, na przykład z budowania majątku, ma pieniądze z prowadzenia sklepów internetowych i są to obroty rzędu kilkudziesięciu milionów złotych rocznie. Jeden z naszych absolwentów, Bartek, ma sklep, który jest w rankingu top 100 największych sklepów internetowych z najlepszą widocznością w internecie. W związku z tym zebrałem dla Was wszystkie najważniejsze ciekawostki od moich znajomych, łącznie z tym, że ja sam prowadzę sklep internetowy i porównuję to ze sobą i pokażę Wam właśnie trzy magiczne liczby, które sprawiają, że możemy na tym rynku zarabiać. Widzicie tutaj teraz taką planszę. To jest screen z Google Analytics. To jest program, który pozwala nam zobaczyć ruch na stronie, jaką mamy sprzedaż, jakie akcje wykonywali ludzie na stronie, czyli po prostu ten program zbiera dane i statystyki o naszej witrynie. No i teraz ta witryna jest podzielona tutaj na trzy segmenty w tym raporcie, który Wam pokazuję i może wydaje to się proste na pierwszy rzut oka, ale proszę zostań do końca, bo zobaczysz, jak można na tym zarabiać. Każda z tych grup potrzebuje specjalistów w swoim wąskim zakresie, która będzie przynosiła te wyniki do sklepu internetowego, więc tutaj się pojawia też pole właśnie dla osób, które szukają pracy, szukają zajęcia, żeby mogły się w czymś zacząć specjalizować. I teraz zobaczcie, mamy użytkowników, mamy przychody i mamy współczynnik konwersji. Zacznę od współczynnika konwersji, bo co jest najciekawsze w tym, to to, że porównując swój współczynnik konwersji na swojej stronie, jednej, drugiej i trzeciej, porównując współczynnik konwersji właśnie z kolegami, którzy mają ogromne e-commerce, ten współczynnik konwersji w Polsce jest mniej więcej stały, czyli powiedzmy od 0,5% na przykład do 2 czy do 3%, w zależności od tego, czy wysyłamy link do strony swojej rodzinie, znajomym czy całkowicie obcym ludziom, to się może wahać. Natomiast powiedzmy, że te 1,5% to jest taka stała w internecie, która sprawia, że jeżeli 100 osób wejdzie do twojego sklepu internetowego i ty masz 1% konwersji, to jedna osoba po prostu złoży zamówienie. Prosty i logiczny wniosek jest taki, że jeżeli mamy 1% konwersji i 100 osób wchodzi na stronę, to mamy jedno zamówienie, 1000 osób wchodzi na stronę, mamy 10 zamówień. 10 tysięcy osób wchodzi na stronę, mamy 100 zamówień. Czyli teraz zobacz, że jeżeli znamy współczynnik konwersji i znamy liczbę użytkowników, która pojawi się na naszej stronie, to jesteśmy w stanie oszacować, ile ten nasz sklep internetowy zarobi. No i trzeci parametr, którego musimy pilnować, to jest po prostu to, jakie mamy produkty, jaką mamy marżę na tych produktach i jaki mamy średni koszyk zamówienia. Jeżeli chodzi o nas, o naszą księgarnię, no to powiedzmy, że książka średnio kosztuje 20, 30, 40 zł. No książki są raczej poniżej 50 zł, jest kilka pozycji ponad tam 50 czy 100.
Natomiast jedna pozycja kosztuje powiedzmy 30 zł, tak to nazwijmy. I teraz jeżeli zamawiacie książki z naszego sklepu internetowego, no to raczej jest tak, że to jest między 3 a 10 książek, chyba że ktoś zamawia całe top 30, 30 pozycji. I teraz naszą rolą jako internetowej księgarni jest to, jeżeli chcielibyśmy zarabiać więcej na tych książkach, żebyśmy robili takie zestawy, takie bonusy, takie promocje, żeby ta średnia wartość zamówienia była jak najwyższa. Czyli zamiast, żeby jedna osoba zamawiała 3 książki, żeby brała przynajmniej 5 albo 6. Na przykład zachęcając do tego darmową dostawą powyżej jakiegoś progu, czy bonusem powyżej jakiegoś progu, czy coś jest gratis powyżej jakiegoś progu. Wtedy ta wartość zamówienia rośnie. No i teraz wydaje się to proste i oczywiste, natomiast najciekawsze w tym wszystkim jest to, że tak jak powiedziałem, większość z moich znajomych prowadzących sklepy internetowe ma podobne współczynniki stałe, a stałym współczynnikiem jest na przykład współczynnik konwersji. I teraz to, co my możemy robić w ramach tych trzech grup, to to, że musimy znaleźć specjalistów, którzy specjalizują się w danej dziedzinie. I teraz rozbiję te trzy rzeczy na części. Jeżeli chcemy zdobyć więcej użytkowników, to potrzebujemy tak naprawdę całej armii ludzi do pracy, żeby przywieźli nam na naszą stronę internetową jak największą ilość klientów. No i teraz kogo potrzebujemy? Potrzebujemy ludzi, którzy na przykład stworzą taki kanał na YouTubie, bo nasz kanał na YouTubie też napędza nam ruch na stronie. Potrzebujemy ludzi od reklam na Google, od reklam na Facebooku, na TikToku, na Instagramie. Same reklamy nie wystarczą, trzeba prowadzić profil na Instagramie, na TikToku, na Facebooku. Więc jak już mamy nawet samych platform, powiedzmy Facebook, Instagram, TikTok i LinkedIn z 3, 4, 5, których będziemy używać, no to już każdy z zespołów, każda z osób powinna obsługiwać nam inną platformę. Więc nawet same te specjalizacje związane z mediami społecznościowymi. Do tego, jeżeli chcemy przyciągać uwagę naszymi reklamami, no potrzebujemy grafika, potrzebujemy kogoś, kto napisze teksty tych reklam. Czyli zobacz, że jeden parametr użytkownicy na stronie, liczba użytkowników sprawia, że mamy kilkunastu czy kilkudziesięciu specjalistów, którzy muszą na takim sklepie internetowym pracować, żeby ten ruch pozyskać jak największy. Tutaj oczywiście mamy ruch płatny i ruch darmowy. Nam zależy przede wszystkim na tym ruchu płatnym, bo na nim możemy się skupić od początku sklepu. Ten ruch organiczny będzie przybywał nam z czasem. Idąc dalej, jeżeli mówimy o przychodach, no to jedno to, co już powiedziałem, to zwiększanie produktów, ilości produktów w koszyku, no i średnia wartość zamówienia, czyli zamiast 200 zł zostawiam 300, zamiast 5 książek zamawiam 10. I to jest jedna z rzeczy. Natomiast druga z rzeczy to jest to, co powinna zrobić moim zdaniem Żabka. Tutaj jeżeli ktoś z Żabki to ogląda, to serdecznie zachęcam posłuchać tej rady, to będziecie mieli 1 000 000 złotych dziennie więcej. Jeżeli wejdziecie do Żabki i wejdziecie do tej Żabki powiedzmy o 8 rano, kupicie sobie coś, no to pan czy pani, która was obsługuje, zapyta się, czy chcecie dodatkowo kawę lub zapiekankę czy hot doga. 8 rano jest jak najbardziej okej, żeby coś zjeść i napić się kawy. Natomiast jeżeli ja przychodzę do Żabki, która jest zamknięta o 23 i przychodzę o 22:50 i pan mnie pyta, czy chcę kawę lub hot doga, no to kto normalny w Polsce, powiedzmy w miastach, które nie żyją całą dobę, pije kawę o 22:50. Wystarczy się zapytać, czy chciałbym coś słodkiego na sen, na dobranoc i już ta konwersja skoczyłaby drastycznie, no bo jeżeli w całej Żabce każdy pracownik o 22:50 proponuje kawę, no to słuchajcie, no chyba coś jest nie tak w procedurze. Wystarczy powiedzieć, że od 18 nie proponujemy kawy, tylko batonik, a do 18 proponujemy kawę i tyle. I to sprawi, że te przychody Żabki przy tak dużej skali, przy tak dużej ilości rozmów z klientami na pewno zaprofitowałoby na plus, tak? W związku z tym można te przychody zwiększać na różne sposoby i jak widzicie, tutaj jest cała masa narzędzi i ludzi, którzy powinni to robić. Przykład kolejny, McDonald's, kupujecie frytki, możecie kupić większe frytki, jeszcze większe frytki, kole do tego w zestawie, czyli tych trików, upsellów, cross-sellów i tak dalej jest mnóstwo. No i to jest osobna grupa ludzi, która powinna się tym zajmować. No i współczynnik konwersji. Tutaj w tej grupie ludzi pracuje najwięcej projektantów stron internetowych, ludzi od układania guzików, zdjęć, tego, żeby to wyglądało estetycznie, żeby to się dobrze klikało. Mamy copywriterów, którzy piszą teksty do tego, grafików, ludzi optymalizacji kodu, żeby się też strona szybciej wczytywała, osoby od testów, które sprawdzają, czy jeżeli mamy zielony guzik, to jest więcej zakupów, czy jak mamy czerwony guzik, to jest więcej zakupów. Większość z tych rzeczy już jest potestowana na świecie i większość z ludzi prowadzących sklepy internetowe po prostu bazuje na gigantach, no bo jeżeli gigant zrobił badania, czy zielony kolor jest lepszy od czerwonego do klikania w przycisk kup teraz, no to po co bić się z koniem, jeżeli wydali na to miliony dolarów, żeby sprawdzić to na testach. W związku z tym, tak jak widzisz, niby są to trzy proste statystyki, ale to właśnie one sprawiają, że nasz sklep internetowy zarabia. Czyli jeżeli chciałbyś zacząć prowadzić sklep internetowy, to po prostu musisz przyciągnąć jak najwięcej ludzi na stronę, do tego musisz stworzyć jak najlepsze produkty i dać ludziom możliwość do zwiększenia swojego koszyka. No i dodatkowo utrzymać ten współczynnik konwersji na jakimś takim polskim, naszym standardowym, na takiej standardowej liczbie, która jest na przykład między 1 a 1,5. Jeżeli tak prowadzisz wtedy sklep internetowy, to twoje zarobki zaczynają rosnąć. Coraz więcej w komentarzach mówicie o tym, żebyśmy właśnie opowiadali o e-commerce, więc myślę, że to jest jeden ze wstępów do całej serii odcinków właśnie o prowadzeniu sklepu internetowego. Mam nadzieję, że trochę zainteresowałem Cię tym tematem. Dzisiaj prowadzenie sklepu internetowego jest naprawdę proste jako taka praca dodatkowa, bo wystarczy kupić sobie już gotowy sklep internetowy, wsadzić tam produkty, wsadzić zdjęcia i tak naprawdę nie musimy mieć magazynu, nie musimy mieć pracowników, możemy sprzedawać czyjś towar i wysyłać go po prostu za pośrednictwem kuriera bezpośrednio od producenta czy z hurtowni i jak najbardziej na tym zarabiać, jeżeli wiemy, jak puszczać płatne reklamy, no bo ciężko będzie się przebić bez płatnych reklam.
W związku z tym będę zapraszał gości, którzy prowadzą duże sklepy internetowe, będę zapraszał specjalistów, którzy w tych dziedzinach będą mogli się wypowiadać, tak żebyśmy poza nieruchomościami na tym kanale mówili też właśnie o czymś, co jest największym trendem, myślę, poza kryptowalutami do zarabiania pieniędzy. Bo dzisiaj mamy kryptowaluty, mamy nieruchomości i mamy e-commerce i te trzy rzeczy bardzo mocno idą i będą szły do przodu, każda ze względu na co innego, co się dzieje w makroekonomii, więc zachęcam do tego, żeby się tymi sklepami internetowymi zająć, bo można to robić z każdego miejsca na ziemi i to jest najlepszy trend, który teraz widzę do zarabiania pieniędzy. Z mojej strony to tyle. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o zarabianiu na sklepach internetowych, napisz proszę w komentarzu, co konkretnie Cię interesuje, to postaramy się w następnych odcinkach, czy w sesji pytań i odpowiedzi, czy w osobnym odcinku odpowiedzieć właśnie na te komentarze i na ich podstawie stworzyć kolejny odcinek. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, Paweł Albrecht, cześć.